Nie wiem, czy wiecie, ale w Polsce jest coś takiego, że jest kilka takich pewnych świętości, których złamanie powoduje, że zostajesz wykreślony automatycznie z listy naszego społeczeństwa. Przede wszystkim nigdy, ale przenigdy nie przyznawaj się, że nie pijasz alkoholu. To co? Dzisiaj pijemy u mnie czy u ciebie? Nie no wiesz, stary, no... Ja jestem abstynentem. Nie, jak nie pijesz, no to sorry, stary, ale nie da rady. <laughs> No, na trzeźwo, o czym ja mam z tobą gadać, no. I do tych świętości należy również serial Alternatywy 4. Ty, stary, takie pytanie, oglądałeś Alternatywy 4? Tak. Niezła ch**a. A jak wiecie, jestem czołowym przedstawicielem nonkonformistów. Zawsze pod prąd, a z prądem to jedynie <laughs> herbatka zana w firmie. Dlatego postanowiłem bezkrytycznie albo krytycznie wykazać błędy w tym serialu. I robię to z podwójną przyjemnością, bo jest to ulubiona produkcja mojej babci. Babci, która w tym roku wyjątkowo zapomniała, że jestem już dorosłym człowiekiem i zamiast dać mi pieniądze na urodziny, kupiła mi czekoladę. Więc patrzcie i płaczcie. Nie kupuje się czekolady, a tym bardziej gorzkiej. Zrozum to wreszcie, babciu. Kupienie gorzkiej czekolady to tak jak kupienie odżywki łysemu. Liczą się chęci, gest fajny, ale bezużyteczny, bo i tak nie zjesz gorzkiej czekolady. A ładnie wygląda. No odżywka też ładnie wygląda. Postawisz sobie na półce i fajna odżywka. Dobra, nieważne. Gdy Cichocki przychodzi do gabinetu dyrektora zakładu, w regale za nim widać, że jest szyba. Jednak pod koniec sceny szyba nagle i niespodziewanie znika. A tutaj spójrzcie na maszynę do pisania. Leży na niej papier i w kolejnym ujęciu papieru ze świecą na niej szukać. Znaczy, że papieru nie ma. Nie, że tam jest papier i świeca. Nie ma po prostu. Lina zaczepia się o samochód Kołka, jednak gdy ten rusza, nie widać, by się ona naprężała. A i tak, nie wiadomo jak, zatrzymuje maluch. Obczajcie Majewskiego. Nie ma okularów i jego zegarek ma okrągłą tarczę. U profesora jednak nagle pojawiają się pingle, a jego zegarek, mimo że słabo widoczny, różni się od tego z poprzedniego ujęcia. A co najlepsze, jak wracają na korytarz, okulary znowu znikają, a zegarek zmienia się na ten pierwotny.
Jest to naprawdę możliwe. Wyobraźcie sobie, na planie jest, no, plus minus 20 osób. I pani wśród nich taka, która specjalizuje się w ciągłości scen. I czy ci wszyscy ludzie nie zauważyli, że typek nagle ma na nosie binokle, albo z tym zegarkiem? Jakim cudem nagle ma inny? W ogóle jakim cudem ma zegarek? No przecież wy idąc spać nie zdejmujecie zegarka, bo ja na przykład zdejmuję zegarek. Na przykład teraz powinienem spać, bo nie mam zegarka. <laughs> O. Ktoś mi zegarek. Rafał, z***ałeś mi zegarek? Kurde. Dobrze, jedziemy dalej. Oparte o murek narzędzia ogrodnicze widoczne są w tym kadrze. Po paru ujęciach znikają. Okej, mógł je zabrać anioł, ale niestety tak nie jest, bowiem chwilę później narzędzia znów wracają na swoje miejsce. Ewidentne niedopatrzenie realizatorów. Skuwane kafelki nie są przyklejone do betonowego muru, a do jakiejś drewnianej sklejki. Między futryną a drzwiami widać, że ktoś się rusza w drugim pokoju, mimo że nauczycielka mieszka sama. Pewnie ktoś z ekipy mający zaraz po ujęciu wejść i ugasić pożar. Mieszkający czarnoskóry w zależności od odcinka ma różnego koloru karnację. Raz jest ciemny jak smoła, innym razem prawie mulat. Swoją drogą charakteryzacja tego murzyna była gorsza niż moja w jasełkowym przedstawieniu, gdy pani Beata stwierdziła, że z poprawności politycznej jeden z króli musi być czarnoskóry. Do dziś nie mogę zrozumieć, dlaczego padło akurat na mnie. Paczka szykowana dla kotka i kołka różni się położeniem asortymentu i jego ilością. Inaczej jest w mieszkaniu Winnickiego, a inaczej na klatce. Redaktor dekorujący anioła wysokim odznaczeniem ma na ręku zegarek. Jednak wyjmując ją z telewizora, zegarek nagle znika. Koło gramofonu nie leży żadna książka. Jest ona podstawiona dopiero w momencie, gdy bierze ją mąż śpiewaczki. I to nie jedyna wpadka z książką. Tutaj również niespodziewanie się pojawia. Przyjrzyjcie się półce za aniołem. Książki brak i książka jest. No i wpadka, którą lubię najbardziej, czyli odbijający się operator. W alternatywach odbił się w lustrze szafy prezesa spółdzielni. Moim zdaniem odbijający się ludzie, którzy psują ujęcie, powinni mieć własne miejsce w obsadzie podczas napisów końcowych. Zagrał rolę debila, który film. I na koniec wasz ulubiony dział, czyli Twarzoksiążka. Twarzoksiążka. Muszę też bardziej poćwiczyć. Twarzoksiążka. Twarzoksiążka. No nieważne. Zobaczcie. Ja wiem, że to nie jest mój dział, tylko Dakana i Update'a, ale po prostu no nie mogłem się powstrzymać.
Zapraszam do dodania się do grupy Czasem boję się, że brzuch Dakana zacznie żyć własnym życiem. No moi drodzy, kto z was widząc Dakana nie miał wrażenia, że jego wielki brzuch za chwilę się odczepi i powędruje do sklepu po kolejną porcję niezdrowego jedzonka? Ja tak mam codziennie. Pamiętajcie, że to wy w dużej mierze tworzycie ten program, więc jeżeli czasem przy wpadce pojawi się taka beleczka z ksywką, jak na przykład teraz tutaj, że Stanek małpa xxx.pl. <laughs> Nie, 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 żeby nie pomyśleć, że tutaj XXX w sensie jakaś porno stronka. A może mam jakieś konto na porno website'ach, ale no nie XXX, nie, to jest stara strona, kto na nią wchodzi? Ja może czasem. No nieważne, nieważne. W każdym razie tutaj wyskoczy tabeleczka, to znaczy, że wpadka została nadesłana przez widza. A wiedzcie, że jestem coraz bardziej leniwy i coraz częściej z nich korzystam. Znaczy z wpadek od widzów, nie z tych stron. Z tych stron też. Więc ślijcie je na ślepakliszka@tosiewytnie.pl. Znaczy wpadki, nie te strony, bo strony znam. Dobrze. Aha, że miałem powiedzieć tutaj, mówią mi, że do wygrania są koszulki. Podobno ceny na Allegro dochodzą nawet do 12 zł, więc jest o co walczyć. 12 zł piechotą nie chodzi. Bo jeździ taksówką! <laughs> O, tylko za taksówkę zapłaci. O, mam żart. Jedzie 12 zł taksówką. I taksówkarz mówi, 20 zł się należy. A 12 zł mówi, o 8 zł będę winna. No, dziękuję, do widzenia.